Cześć, Zuchchłopak, Zuchy w podróży. Witamy Was z Egiptu. Jest po 6 rano, już piękne słońce, gorąco. Nie mogłem spać, bo noce są tu bardzo długie, więc wstałem pokazać Wam troszeczkę resort. Póki nie ma ludzi, chociaż już pierwsi plażowicze widzę chodzą. Piękny resort, bo inaczej tego nie można nazwać. Nie jest to hotel, jest to ogromny resort. Można powiedzieć miasteczko w mieście. Tutaj w Hurghadzie, gdzie jesteśmy, po prostu takie hotele są. Wszystkie hotele, w większości te hotele działają w systemie all inclusive. Ten, w którym jesteśmy też. Składa się z ogromnego, wielkiego budynku hotelowego, takiego położony w takim C, który mieści ponad 500 pokoi, plus takie domki, bungalowy i pokoje deluxe. My właśnie w takim pokoju jesteśmy, w większym takim domku, gdzie są 4 pokoje z balkonami. Się rzuca w oczy, to od razu to hotel jest naprawdę pięknie zadbany, jeśli chodzi o cały ogród, całą zieleń. Pracują tutaj ludzie od samego rana do wieczora, podlewając to wszystko, żeby to wszystko było zielone, bo wiadomo, jesteśmy praktycznie na pustyni. Jak lecieliśmy, to było widać właśnie to. Teren wkoło, sam piasek. Dopiero tutaj przy Morzu Czerwonym jakieś tam oazy. No i wiadomo, w delcie Nilu też było widać ten zielony pasek ziemi. Poza tym wszystko pustynia. Także naprawdę bardzo trzeba dużo wody zużyć, bardzo trzeba dużo pracy włożyć, żeby to wszystko wyglądało tak, jak tutaj wygląda. Podlewają, zadymiają. Wczoraj taki gość schodził z takim dziwnym, wielkim urządzeniem, zadymiał to, podejrzewam, że od jakichś owadów. Widać, że hotel ma też już swoje lata, pewnie ma to już kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt lat, ale cały czas robi to ogromne wrażenie. Wszystkie alejki, wszystkie ścieżki wyłożone są marmurami, także naprawdę, naprawdę potężna inwestycja. Tu właśnie znajduje się nasz bungalow i nasz balkonik. Takie bardzo ciekawe gliniane naczynia, to są po prostu pojemniki na odpady, segregacja.
Tu, gdzie teraz się znajduję, to jest ogromne lobby tego hotelu, do którego się wchodzi tuż po przybyciu. Tutaj też znajdują się dwie główne restauracje, z których korzystamy na co dzień na śniadanko, na obiad i na kolację. Poza tym w hotelu znajduje się jeszcze kilka innych restauracji, z których można korzystać, z których możemy bukować. Barów, nie wiem, około 5 czy 6 pool bar, które później Wam też pokażę. Jest naprawdę co zwiedzać i jest gdzie zjeść i się porelaksować. Do hotelu właśnie jest taka brama wjazdowa, która najpierw prowadzi nas na ogromny dziedziniec. Wczoraj przyjechaliśmy autokarem, to właśnie autokar wjechał na ten dziedziniec, zaraz Wam go pokażę. Sam hotel jest w pełni wystarczalny, naprawdę. Gdyby człowiek chciał, to nie musi wychodzić na ulicę i może spędzić czas tylko w samym hotelu. Do hotelu przylega w ogóle taki mały mall, czyli mały taki centrum handlowe, w którym jest wszystko, co potrzeba. Jest apteka, jest sklep z biżuterią, jest sklep z pierdółkami, z duperelami, z pamiątkami, jest sklep spożywczy, są restauracje, jest nawet i bank, i bankomat. Ulicę Hurghady pewnie pokażę Wam trochę później, bo też mamy w planie po prostu wyjść, zobaczyć same miasto. Teraz wracam do hotelu, żeby pokazać Wam ten dziedziniec, o którym mówiłem wcześniej. Przechodzę właśnie pod bramą, którą wczoraj wjechał nasz autokar na ten dziedziniec. Dzień dobry. Takie rondo. No i tutaj autokar podjeżdża z turystami, wysadza. Goście idą do recepcji, bagaże wystawiają ludzie tutaj odpowiedzialni za to, o nic się człowiek nie martwi. Później bagaże bezpośrednio trafiają do hotelu. Jeśli chodzi o to, to naprawdę mam po pierwszym dniu spostrzeżenia takie, że wszyscy są tu bardzo pomocni, chętnie pomagają i Dbają o to, żeby po prostu turysta czuł się komfortowo i nie musiał nic dodatkowo dźwigać, robić. Naprawdę przy basenie, w restauracji też co chwilę kelnerzy podchodzą, pytają, czy nie podać kolejnego drinka, czy nic nie trzeba. Tu oczywiście bramka bezpieczeństwa, kontrola bezpieczeństwa. Jeszcze przed wejściem do lobby. O! Wieczorem tu w lobby jest bardzo ładny, piękny bar. Później też Wam to postaram się nagrać. Jest to całe wnętrze wykończone właśnie w drewnie też. Marmury. Tutaj mamy kolejny bar. W lobby oczywiście tablice, gdzie znajdziemy informacje o różnych wycieczkach fakultatywnych. Najczęściej są to informacje w trzech językach: angielski, niemiecki, bo taka przewaga tutaj turystów jest w tym hotelu, oraz, jak wcześniej powiedziałem, rosyjski. Rosjan teraz nie ma za dużo. Oczywiście, jak to najczęściej w takich resortach jest, program animacji, bo turysta nie może się nudzić. Jest to pełen program na cały tydzień. Z lobby przechodzimy do kolejnej restauracji. Tutaj można się napić kawy, coś zjeść, jakiegoś snaka po południu, wypić piwko, czy tam jakieś lokalne drinki alkoholowe, które są dużo słabsze niż nasze polskie alkohole, wódka, whisky, rum czy gin. No nie wiem, ile mają, mogą mieć tutaj procent, pewnie około 30. To jest ten główny budynek, o którym wcześniej mówiłem. My w nim nie jesteśmy zameldowani. Jest tu mnóstwo pokoi. Powiedziałem, że jest tak w kształcie C, on bardziej jest w kształcie takiego M. I tutaj idąc tymi alejkami przechodzimy do miejsca, gdzie jest główny basen. W tym hotelu znajdują się dwa baseny. W zasadzie jeden taki dla dorosłych ogromny basen z barem przy basenie oraz taki mniejszy basen, który można powiedzieć, że to jest bardziej brodzikiem dla dzieci. O, już jest jakiś pływak. Teraz fajnie można popływać, nikogo w środku. A basen jest naprawdę bardzo fajny. Są leżaki, są takie większe leżanki, parasole.
<laughs>
Okay, this for you.
Whoa! Wow! Oh, my friend, good. Really good.
حبيبي حبيبي.
Yeah, hey.
Yes, we have volleyball 11 o'clock.
Okay, thank you.
Enjoy حبيبي.
Thanks. Zobaczcie, tu cały czas ktoś coś robi, ktoś coś czyści. Tu kolejna restauracja z pool view. Tutaj po południu mamy taki pizza corner, można sobie zamówić fajną pizzę. Hello sir, how are you?
Hello, how are you? Good? I am Pizza Man.
Good, good, thank you. Pizza man.
My pizza, best pizza in Hurghada.
Oh, of course, yeah.
Anytime you come Hurghada, you come for me. I give you good pizza.
Oh, thank you very much, thank you. Idąc dalej w kierunku plaży, mijamy takie piękne patio, zaraz Wam je pokażę. Jest tam kolejna restauracja Oasis.
No to jest bardzo fajna rzecz, takie leżanki, takie podwójne, naprawdę można w nich fajnie się zrelaksować i wypocząć. Dodatkowo można się fajnie uchronić od słońca, bo można rozłożyć ten daszek. Już widzę, że goście hotelowi zajmują po ręcznikach, widać. Już są zajęte od przed siódmą mamy już teraz. Przez te patio udajemy się w kierunku przyległej do hotelu plaży. Wielką, ogromną zaletą, właśnie jedną z większych zalet tego hotelu jest właśnie bardzo ładna plaża hotelowa. Zobaczcie na tą trawkę, na ten ogród, roślinność, kwitną kwiaty. Cały czas to wszystko jest podlewane. Z tego co wiem, widziałem, zrobiłem jakieś tam rozpoznanie, research. Nie we wszystkich hotelach jest tak fajnie, jeśli chodzi o ogrody. Tutaj nie oszczędzają na wodzie. W ostatnim czasie na Google'ach pojawiło się kilka takich bardzo negatywnych opinii na temat tego pokoju, hotelu, <laughs> przepraszam. No i były to opinie oczywiście od naszych rodaków, Polaków. Nie wiem, nie nazwałbym ich inaczej jak malkontentami, bo nie mogę się zgodzić z tym. No oczywiście no, do jakiejś czystości, do tego miejsca no, można by było się przyczepić, ale nie zapomnijmy, że po prostu czystość we wielu miejscach na świecie zależy też od kultury danego kraju. Tutaj po prostu tak jest, trochę inne spostrzeganie tego wszystkiego, tak? I musimy sobie zdać z tego sprawę. Tu mamy kolejną restaurację Siva Star View, Caribbean Restaurant, karaibska. Przechodzimy przez takie miejsce, gdzie mamy kolejne sklepiczki, zanim zajdziemy na plażę. Plaża jest naprawdę piękna. Są tu prysznice, można się zmyć z wody solonej z Morza Czerwonego, można umyć nogi, można się napić, cały czas trzeba pić dużo, nie zapominajmy o tym, że tutaj w dzień panuje temperatura powyżej 42 stopni teraz, więc trzeba się nawadniać. Na plaży takie parawany. No to, że takie rzeczy jak boiska do siatkówki, boiska do piłki nożnej, stoły do ping-ponga, bilardy. No to nie trzeba wspominać, że jest w hotelu. 300 metrów stąd jest gość i ma wody po kolana. Tu jest kolejny bar, gdzie można sobie drinka zamówić. Tu taki na plaży.
A tutaj właśnie nasz balkonik, widoczek.